Polak tworzy konkurencyjną grę dla serii Farming Simulator. Ultimate Farmer, bo tak będzie nazywał się ten tytuł, ma stawiać na realizm. W dzisiejszym odcinku powiem wam, co nowego wiemy na temat Ultimate Farmer i jakie kolejne funkcje mają zostać dodane do gry. Zapraszam na odcinek. Zacznijmy od tego, że dzisiaj rano Cynek wrzucił na swojego Facebooka post. Post, który, prawdę mówiąc, tak niezbyt dużo wyjaśnia. Mamy tutaj wiele trudnych słów, mamy wiele dość takich specyficznych pojęć, dlatego pomyślałem, że wytłumaczę wam to prostym językiem, co tak naprawdę jest tutaj napisane. Oczywiście post jest zarówno w języku polskim, jak i angielskim. Dostaliśmy również grafikę, która wielu osobom pewnie nic nie mówi, ale spokojnie, wszystko wam za chwilę wytłumaczę. HOLY, owocowe napoje zero cukru, z kodem czarnypan 10% taniej. Na początku jednak muszę wam powiedzieć, czym w ogóle jest Ultimate Farmer i kim jest Cynek. Cynek jest dawnym twórcą modów do farminga, do symulatora farmy od Giantsa, natomiast obecnie pracuje nad swoim własnym projektem, nad swoją własną grą, która ma być konkurencją dla symulatora farmy, który jest wydany przez Giantsa, czyli po prostu dla naszego dobrze znanego farminga. Cynek postawił tutaj bardzo mocno na realizm. Chce, aby gra oddawała prawdziwe realia rolnictwa, czyli była pełnoprawnym symulatorem. Całą historię tego projektu, a także osoby, które za nim stoją, były omawiane przeze mnie w poprzednich filmach dotyczące właśnie tej gry Ultimate Farmer, więc jeżeli ich nie widziałeś, no to zapraszam do obejrzenia. A my dzisiaj wracamy do tematu, który myślę, że znowu rozgrzał po raz kolejny farmingową społeczność. Cały post, który został zaprezentowany zarówno na stronie na Facebooku Ultimate Farmer, jak i oczywiście na prywatnym profilu Cynka, tak naprawdę można streścić do kilku, myślę, prostych zdań. Generalnie idea jest taka, żeby wszystko dało się kliknąć. Każdy przełącznik, guzik, ekran dotykowy w kabinie traktora powinien działać. Powinniśmy mieć możliwość interakcji z każdym takim przełącznikiem, z każdym ekranem. Wszyscy dobrze wiemy, jak to obecnie wygląda w Farmingu 25, zaraz wam zresztą to pokażę, jak to wygląda domyślnie, co możemy zrobić za pomocą modów, no i jakby mogło wyglądać, tak już to opowiem, jakby mogło to wyglądać w grze Ultimate Farmer. Idea jest taka, żeby wszystko można było obsługiwać myszką, zamiast szukać różnych skrótów na klawiaturze. W poście pojawiło się też takie stwierdzenie o pivotach i limitach ruchu. Dam tutaj taki przykład. Jeżeli na przykład jakiś przełącznik w rzeczywistości odchyla się o 30 stopni, to w grze ma zachować się dokładnie tak samo. Ma nie przenikać na przykład przez deskę rozdzielczą, ani nie ruszać się w żaden nienaturalny sposób. Czyli dokładnie tak jak jest w prawdziwym życiu, jest to po prostu odwzorowanie realizmu. Wnętrze ma nie być statyczne. Każda wajcha, każdy przycisk, każda dźwignia ma mieć przypisaną logikę, czyli po ich kliknięciu myszką faktycznie coś w maszynie ma się zmienić lub na przykład włączyć bądź wyłączyć.
Celem jest pełna symulacja. Chodzi o to, żebyś czuł, że naprawdę siedzisz w maszynie i fizycznie ją obsługujesz, co jakby nie patrzeć ma ogromne znaczenie w trybie symulacji. Pomysł jest taki, że zamiast patrzeć na nieruchomą deskę rozdzielczą, jak to obecnie mamy w farmingu, to będzie można pobawić się dosłownie każdym elementem wyposażenia, a on ma zareagować dokładnie tak, jak w prawdziwym traktorze. Chodźcie teraz do farminga, pokażę wam, jak to wygląda. Mamy tutaj akurat Ursusa, no tak się składa, że jestem teraz na mapie Polanki. No i słuchajcie, jest sobie tutaj Ursus. I ten Ursus ma taką fajną funkcję, jaką jest IC, czyli Interactive Control. Jest to mod, który może być pobrany z ModHuba. Oczywiście jest to mod skryptowy, więc dostępny jest tylko i wyłącznie na konsolę. I ten mod odblokowuje naprawdę dużo fajnych funkcji. Bo na przykład mogę podejść sobie do ciągnika i otworzyć drzwi. Jeżeli na przykład nie byłoby tego moda, albo jeżeli miałbym ciągnik, który nie obsługuje IC, no to wyglądałoby to mniej więcej tak. Tu naprawdę nic nie da się kliknąć. Siedzę teraz w pięknym Deutz-Fahrze, siedzę teraz naprawdę w traktorze, który mi się mega podoba. No powiedzcie szczerze, czy ten traktor z zewnątrz nie jest po prostu piękny? Piszcie w komentarzach, co myślicie. Natomiast tu w środku nie dzieje się nic. Jeżeli ja chcę obsługiwać ten traktor, to wszystko muszę wyklepać z klawiatury, z pada, z kierownicy, czy tam z jakiegoś innego kalkulatora, które podłączyliście sobie do, nie wiem, kompa, konsoli i z czego tam obsługujecie te wasze sprzęty. Ja akurat gram na klawiaturze, więc wszystko obsługuję z klawiatury. Jak włączę sobie światła awaryjne, no to światła awaryjne mrugają. Świecą się na desce rozdzielczej, świeci się tutaj też ten przycisk, mruga, wszystko fajnie. Jak wrzucę sobie kierunkowskaz, no to muszę wyłączyć to. Jak wrzucę sobie kierunkowskaz, o, to wajcha tutaj się zmieniła. Teraz poszła w górę. Logiczne. Jak sobie włączę światła, no to oczywiście podświetlenie deski rozdzielczej się włączyło i tak dalej, i tak dalej. Tylko że ja niczego nie mogę tutaj kliknąć. Zobaczcie z prawej strony, mamy tutaj cały panel sterowania, mamy tutaj dosłownie wszystko. Mamy ekran dotykowy, mamy przyciski, mamy dźwignię, mamy więcej przycisków, mamy więcej przełączników, ale nic z tym nie można robić. Natomiast tutaj w środku wygląda to ładnie. Tylko nic nie można sobie poklikać. Rozwiązaniem teoretycznie jest oczywiście mod IC, który zaraz wam pokażę też w kombajnie Bizon. Ale najpierw chodźmy jeszcze do Ursusa, ponieważ jeżeli mamy moda IC, to możemy sobie na przykład otworzyć dach, otworzyć drzwi. Każdy taki iksik w kółeczku oznacza, że można wykonać jakąś akcję. Akurat w tym Ursusie za wiele tych akcji to nie ma, bo mogę sobie jeszcze maskę zdjąć na przykład. O! I teraz mamy Ursusa bez maski. No to jest akurat fajna rzecz, to mi się podoba. Takie rzeczy to naprawdę spoko opcja. Natomiast jeżeli wchodzimy sobie do takiego Ursusa, to naprawdę dla mnie jest nieporozumieniem, że my w 2026 roku potrzebujemy moda do tego, żeby otwierać drzwi w traktorze. Ja rozumiem, że w Farmingu 11 drzwi nie były otwierane, ale w 2026 roku moim zdaniem to powinien być standard. I to nawet w grze mobilnej, no ale to już szczegół. W każdym razie, otwieranie drzwi to jest tylko jedna z fajnych funkcji, natomiast tutaj mod IC mimo wszystko nie pozwala mi w żaden sposób klikać po tym traktorze.
Na szczęście specjalnie dla Was przygotowałem się do tego odcinka i znalazłem również bizona, w którym poklikać już sobie możemy znacznie więcej. Tak się składa, że ten bizon oferuje naprawdę duże możliwości w kwestii obsługi Interactive Control. Możemy na przykład zaświecić światła. Gdy kliknę tutaj w tę ikonkę, to mogę sobie zaświecić bądź zgasić. Mogę włączyć kierunkowskaz. Włączyłem go? Chyba tak. Sprawdzę zaraz. Proszę bardzo, mruga. Naprawdę nic nie klikam na klawiaturze. Teraz możemy sobie na przykład włączyć silnik, ale silnik to się tu włącza kluczykiem, źle wcisnąłem. Teraz silnik jest odpalony. No a tu możemy włączyć kolejną akcję. I wiele, wiele innych rzeczy. Mogę sobie na przykład... A, tu silnik trzeba włączyć, no dobrze. Mogę sobie otworzyć. O. Aha, bo ja otworzyłem rurę. Dobra, otworzyłem rurę. Chciałem odpalić kombajn, kliknąłem coś innego, mniejsza z tym. Nie jestem specem w obsługi Bizona, wybaczcie. Natomiast ja wam tutaj chciałem pokazać, jak w ogóle działa IC. Mogę sobie otworzyć drzwiczki. Mogę udawać, że wychodzę, no bo oczywiście animacji wchodzenia i wychodzenia z pojazdu nie ma. Natomiast mogę na przykład zdjąć taką pokrywę. Pokrywa się ładnie podnosi. I mogę sobie na przykład zajrzeć tutaj i zobaczyć te wszystkie paski klinowe, które sobie tutaj są. Generalnie IC pozwala poklikać troszeczkę w maszynach i jest bardzo realistyczne. Naprawdę, jeżeli moglibyśmy klikać w ten sposób nawet w nowoczesnym sprzęcie, to uważam, że byłby to krok w bardzo dobrą stronę i właśnie to chce osiągnąć Cynek przy projekcie Ultimate Farmer. Plan jest taki, żeby całe wnętrze traktora można było wyklikać myszką. Czy to jest jednak dobry pomysł? Zastanówmy się nad tym, dlatego że ja tutaj widzę z jednej strony ogromne zalety takiego rozwiązania, natomiast z drugiej strony widzę potencjalny problem. Przede wszystkim będzie to bardzo duże zwiększenie realizmu i nie ma się co oszukiwać, to dla wielu graczy jest po prostu wyznacznik symulatora farmy. Im bardziej realistyczny, tym po prostu lepszy, dlatego wielu graczy na pewno będzie chciało w coś takiego sobie pograć. Nie ukrywam, że gdybym ja grał w realistycznej serii na przykład w takiego hipotetycznego Ultimate Farmera, no to możliwość klikania po tych wszystkich ekranach, po tych wszystkich dźwigniach byłaby ekstremalnie fajna. Z drugiej strony zastanawiam się, czy nie odbije się to troszeczkę na grywalności. Dlatego, że jeżeli grałbym na przykład, no powiedzmy, wiecie, jak niedzielny farmer raz na tydzień, to niekoniecznie chciałbym się uczyć, która dźwignia do czego służy, bo po prostu w życiu mi się to nie przyda, tylko wolałbym sobie wyklikać to na klawiaturze tak, jak było to do tej pory. Dlatego wydaje mi się, że najlepszym rozwiązaniem byłoby zachowanie jednego i drugiego sterowania. Wtedy każdy gracz miałby możliwość wyboru i każdy będzie grał dokładnie tak, jak chce. Chcesz klikać sobie myszką i wyklikać każdą jedną dźwignię dokładnie tak, jak chcesz i każdy jeden przycisk? Rewelacja. Z drugiej strony, jeżeli na przykład ja przyzwyczaiłbym się do sterowania z klawiatury, to może niekoniecznie chciałbym się od tego odzwyczajać i zmieniać swoje nawyki.
Znowu, steruję dokładnie tak jak chcę i moim zdaniem to byłby po prostu taki strzał w dziesiątkę, taki złoty środek. Jednak ja tu wszedłem teraz w strefę takiego troszeczkę gdybania, co ja bym chciał zobaczyć, a co nie, albo w jakiej formie chciałbym to zobaczyć, może tak. Tak czy inaczej, Ultimate Farmer jest rozwijany. Tych informacji na temat tej gry nie mamy jakoś bardzo dużo, są one raczej krótkie i treściwe, natomiast widać, że projekt nie stoi w miejscu. To mi się bardzo podoba, że dostajemy tutaj kolejne informacje, że mamy kolejne update'y, mamy kolejne posty. Oczywiście, jak cokolwiek będzie wiadomo, dam wam znać na kanale, więc subskrybujcie, żeby nie przegapić. I na koniec jeszcze jeden temat, ponieważ bardzo często widzę pod takimi filmami o Ultimate Farmer, kiedy gra zostanie wydana, widzę tego typu pytania, czy to będzie na konsolę i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę gra w tym momencie jest jeszcze w fazie pre-development, czyli to oznacza, że gra jeszcze fizycznie nie istnieje. W tym momencie tworzone są różnego rodzaju elementy, można powiedzieć bardzo solidne fundamenty. Nikt tak naprawdę nie wie, ile czasu twórcom to jeszcze zajmie, a jeżeli jakakolwiek data premiery miałaby zostać ogłoszona, to oczywiście ja też wam o tym poinformuję. Na ten moment nie wiemy, na co zostanie wydana gra, kiedy, no i czy w ogóle, dlatego że tak naprawdę do wydania gry może się jeszcze wydarzyć bardzo, bardzo dużo. Ja bardzo mocno trzymam kciuki za ten projekt, mam nadzieję, że będzie się rozwijał i mam nadzieję, że finalnie dostaniemy naprawdę fajny symulator farmy. Tyle na dzisiaj, do zobaczenia wkrótce.